Pływanie łódką nigdy wcześniej nie było tak przyjemne. Hej, hej, witam was Staniu, witam was serdecznie. Odkąd w Minecrafcie wprowadzona została aktualizacja dla świata mórz i oceanów, flora i fauna świetnie się rozwija. Ciągłe aktualizacje tego świata dodają nam naprawdę fajne rzeczy. Dostajemy ruiny podwodne, dostajemy świetne bloki, dostajemy zatopione statki, dostajemy wiele, wiele rzeczy na to związanym ze światem mórz i oceanów. Natomiast świat nadwodny, czyli pływania, nic się nie zmienił. Nie dostaliśmy żadnych update'ów w związku z lepszymi łódkami, ze statkami. Dlatego naprzeciw wychodzi modyfikacja Extra Boats Mod. Co ta modyfikacja właściwie daje? Daje możliwość ulepszenia naszych łódek o trzy standardowe receptury. Mamy łódkę i ze skrzynią. Łączymy to w jednym craftingu, dostajemy Dark Oak Boat with Chest. Oczywiście znaczenie, czy to jest Dark Oak, czy to jest zwykła Oak Boat jest dla nas bez znaczenia, bo tak naprawdę każdą łódkę możemy tutaj skraftować. Taką łódkę stawiamy sobie standardowo na wodzie i prezentuje się, powiem Wam to, naprawdę całkiem dobrze. Jak widzicie, tutaj mamy skrzynkę, tutaj możemy siąść i sobie popływać. Standardowo nic to nie zmienia. Według mnie świetnie się to prezentuje. Pasuje mi ta skrzynka z łódką. Natomiast jak z takiej skrzynki mogę skorzystać? Oczywiście muszę wysiąść z tej łódki, trzymając shift prawym i mamy dodatkowe miejsce na ekwipunek. W tym momencie eksploracja takich łódek jest bardzo wygodna. Eksploracja takiego świata podwodnego jest bardzo wygodna, bo mamy naprawdę dużo miejsca, nie musimy się przejmować naszym standardowym EQ. Wystarczy już nasze łódki dodatkowo pomogą nam w zbieraniu, nurkowaniu i zbieraniu zasobów. Natomiast to nie jest wszystko. Są jeszcze ciekawsze rozwiązania, jakie jeszcze twórcy tej modyfikacji nam dodali. Mamy na przykład łódkę z piecykiem. Tylko weźmiemy sobie akurat jeden piecyk. Jeżeli połączymy łódkę z piecykiem, to dostaniemy coś w stylu parowozu. Parowozu, parostatku właściwie. Parostatku, który w momencie postawienia nic się nie dzieje. Tutaj nie mamy dojścia żadnego do ekwipunku, natomiast klikając prawym przyciskiem myszy shiftem wrzucamy węgiel. Każda jednostka węgla daje nam około 3 minut palenia się w tym piecyku, więc wrzućmy chyba maksymalnie, mogę wrzucić chyba 8 sztuk oczywiście i siadając już w tym momencie bez dotykania czegokolwiek, jak widzicie, ja teraz steruję, bardzo mocno przyspiesza płynięcie, ale jeżeli bym chciał automatycznie całkowicie, to sobie łódka samodzielnie płynie i nawet są fajne efekty, gdzie nas prowadzi. Ja mogę tylko już dbać tylko wyłącznie o sterowanie. Sama łódka płynie bez mojego udziału. Natomiast tak jak powiedziałem, mogę jeszcze to bardziej przyspieszyć i zrobić sobie wyścigi takich parostatków. Natomiast w momencie, kiedy my wysiądziemy, łódka całkowicie przestaje płynąć. Trzeba się z tym liczyć, że on tylko działać wtedy będzie, kiedy my jesteśmy w środku. Ostatnią rzeczą, jaką daje nam ta modyfikacja, jest możliwość powiększenia pojemności naszej łódki. Wystarczy oczywiście ustawić tę samą recepturę na zwykłą łódkę, czyli jakbyśmy tworzyli dwie różne łódki. Dostajemy Large Acacia Boat. Oczywiście nie działa to z innymi surowcami, musimy zachować tą jednolitość. Jestem ciekaw, czy na przykład mogę tą Large Acacia Boat użyć ze skrzynką. Nie, już takie połączenia nie są możliwe. Tak samo się dotyczy piecyka, już jest to niemożliwe. O tym twórcy już nie przewidzieli, żeby tak kombinować. Bo dlaczego? Zobaczcie sami, ta łódka jest naprawdę ogromna w stosunku do tych zwykłych. I w momencie, kiedy do niej zasiądziemy, sami zobaczcie, jest naprawdę, to wygląda epicko. Ta łódka jest naprawdę wielka. No ale dobra, zobaczmy w takim razie, czy faktycznie tutaj mogę pomieścić jakieś inne moby, czy według tego, co twórcy napisali, ona mieści aż 3 moby? Zobaczmy sami. To, co twórcy napisali, że łódka przyjmuje pojemność na 4 miejsca, jest oczywiście prawdą. Oczywiście jako gracz teraz nie możemy wejść, bo mamy komplet, mamy wieśniaka i mamy kota i mamy dwie świnki, dlatego poświęcę sobie jedną świnkę, aby zrobić sobie miejsce i zobaczymy. I faktycznie przesuwałem się miejsca i teraz jestem w stanie taką piękną rodzinkę kot, villager i prosiaczek przetransportować daleko, daleko na inne rejony, czy choćby właśnie w miejscach, gdzie tego potrzebuję. Teraz jesteśmy w stanie przewieźć trzech naszych villagerów w sam raz do naszej na przykład farmy żelaza, gdzie poprzednio musieliśmy wozić za każdym razem jednego villagera taką łódką, a teraz mamy szybko i sprawnie to udostępnione. Szybko, sprawnie i przyjemnie. Dodatkowo, tak dla ciekawskich, za to osiągnięcie, że mamy trzech villagerów w jednej łódce i my mamy oczywiście achievement. Modyfikacja ta oczywiście ma pełne wsparcie innych modyfikacji, na przykład sugerowana przez twórców Biome O' Plenty świetnie pasuje, gdyż mamy różnorodne umaszczenie, różnorodne barwy tych naszych łódek. To samo tyczy się łódek z piecykami, czy choćby nawet tych największych. Modyfikacja ta oczywiście działa na 1.15.2 na wersji Forge. Dlatego też, jeżeli chcecie szybciej wozić, więcej wozić w świecie wodnym, to śmiało skorzystajcie z tej modyfikacji. W mojej ocenie modyfikacja jest bardzo przydatna. Wystarczy tylko napalić do pieca i może płynąć w siny dal. Za dziś Wam ogromnie dziękuję, do usłyszenia, pozdrawiam Staniu. Hej, hej!